Halo, halo. Halo, halo. Halo, halo. Ekstra. Dodzwonić się do Tadeusza w ogóle nie ma opcji. Dzień dobry, witam serdecznie, kłaniam się uprzejmie. Witamy w nowej wersji Review Territory. Będę teraz perfekcyjnym panem domu i zajmował się kucharzeniem. Nie będziemy w ogóle mówić o grach, ponieważ nas mało interesują, są nieprzyszłościowe i jest się po tym głodnym. A tak naprawdę będziemy oczywiście mówić bardzo dużo, będzie dużo fajnych osób, będziemy je tutaj zapraszać. To jest zupełnie nowa formuła rewelacyjna, abstrakcyjna i będziemy pokazywać rzeczy, których nigdy do tej pory nie widzieliście. Będziemy dzisiaj mówili o Sleeping Dogs bez zasypiania, o stawianiu klocków dla dzieci i młodzieży. I będzie też pewnie parę fajnych osób, ponieważ Tadeusz jak się wypiął do nas odwłokiem, <clears throat> to pewnie się nie pojawi. A może się pojawi, może się pojawi jeszcze do końca. Nigdy z nim jeszcze nie wiadomo nic. A będzie jeszcze dzisiaj o Tony Hawku. Jak Tadeusz będzie chciał zadzwonić, to niech se dzwoni do lodówki. Będzie o Tony Hawku, będzie o Spec Ops The Line, będzie karny kotlet dla Tadeusza za to, że go nie ma. W związku z tym zapraszamy. To musi być najlepszy program, jaki widzieliście do tej pory. Najlepszy. Tak jak dobry jest ten kotlet. Kto go robił? Mm, nie pamiętam, żebym go smażył. Zastanawiam się, jak będę prowadził program sam, to z kim będę dyskutował? I'm schizophrenic and so am I. Trzeba zadzwonić do niego jeszcze raz. Bo gdzie jest telefon teraz? A, okej. Tam gdzie powinien. Sam nie pociągnę jednak tego wątku. Zadzwonię jeszcze raz. <coughs>
Halo?
Halo Tadzio? Pan Tadeusz zaszczyci państwa tutaj na wsi?
No właściwie to jestem już na przystanku, no. No właśnie, właśnie wsiadam do autobusu, no. O, przepraszam panią bardzo. Poczekaj, poczekaj.
Nie no, ja pewnie, ja rozumiem, że ty możesz w autobusie, ty możesz wszędzie recenzować gry. Ty, ty, tak, tak, oczywiście.
No, więc tak, to ja miałem generalnie rzecz biorąc dwie gry. Jedna to były Psy Śpioszki, a druga to było Mroczostronni dwa.
No mów, mów.
No, Darksiders dwa i, i Sleeping Dogs.
Sleeping Dogs może. Dobrze, bardzo proszę. Proszę uprzejmie.
No więc o psach śpioszkach to się mówi, że to jest taki klon G T A, ale tak naprawdę to to nie jest do końca klon G T A.
Mhm.
Znaczy to jest takie troszeczkę G T A w Hongkongu, ale nie do końca, bo znacznie bardziej tutaj się liczy na przykład coś takiego jak, proszę ciebie, rozwijanie postaci.
Mhm.
W G T A to się wychodziło i się waliło po mordzie dwa razy i już, to tutaj masz w ogóle cały w ogóle fighting, są jakieś specjalne ciosy, chwyty, kopiesz ich tam i naparzasz tu z łokcia.
Mhm. Aha.
Nie no fajnie jest, naprawdę, jest bardzo fajnie pomyślane.
Aha. Naprawdę?
W Grand Theft Auto zawsze to bieganie to było takie biedne. Wiesz, tam no biegłeś, tylko naparzałeś na to, żeby szybciej biegać. To tutaj oni zrobili cały system w ogóle, żeby się fajnie biegało. Jest normalny parkour po prostu, proszę ciebie, bracie men.
Dobra, dobra.
Poczekaj, bo autobus akurat na zakręcie jest, no. E, e, I proszę Ciebie, mój drogi sidekicku Miłoszu, to chciałem powiedzieć, że wiesz, to tak, dzieło to to nie jest, zdecydowanie, bo lepsze gry widziałem, zwłaszcza sandboxowe, a tak ogólnie to im to wyszło całkiem nieźle, wiesz, no dobra historia, fajnie zagrana, do tego mechanika, która nie uwłacza.
Bardzo to jest ładne, co powiedziałeś. No, wiesz co, dla mnie tytuł trochę miałki. Nie wiem, dlaczego tam się pojawia G T A, bo to jakaś taka trochę zrzynka z Batmana. Tło, trochę nikt nie chce dać mniej niż osiem.
Takie siedem i pół, nawet bym powiedział osiem na dziesięć, a niech ma.
Nie, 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 wolę grać w klocki Lego, przysięgam. Mam nadzieję, że szybko przyjedziesz. To ja sobie zadzwonię jeszcze do kogoś innego, dobrze? Na przykład do Michała. Tak, jest Michał w moim życiu. Michał też się zna na grach. Tak, istnieje jeszcze jakaś jedna osoba na świecie oprócz ciebie, która gra czasem, to prawda. Jak mówi stare przysłowie zakonnic, Tadzia zabrała, wziąłem Michała. Yy, yy, Michała może znacie, a może nie. Jak przeglądacie czasopisma dla młodzieży, to on tam się często pojawia. Byłeś już w Brawo? Nie? Nie byłeś jeszcze?
Jeszcze nie.
Milu, e, chciałem z tobą porozmawiać o grach, bo ty się znasz na grach, a ja, co jest mi wypominane przez Tadeusza od czasów niepamiętnych, nie znam się.
Ucieknijmy od tego. O.
Nie wiem, czy tak jak ja, nie grałeś w Batman dwa D C Super Heroes, bo Tadeusz mówi, że ja zawsze tak gry oceniam, tak. Dobra gra, tak jak wiesz, stary, stare twardziele oceniają książki w księgarni. I Batman dwa D C Super Heroes jest oczywiście grą o klockach Lego, dlatego jest dla nas bardzo istotna, bo każda gra o klockach Lego jest grą o tym samym, nie wiem, czy zaobserwowałeś. Po pierwsze jest grą bez przemocy, więc możemy go pokazywać w naszym programie dla dzieci, bo tam w zasadzie wali się klocki cały czas. Co jest akurat dla dzieci bardzo dobre, bo cała rodzina się cieszy od, od dnia, kiedy dziecko walnie pierwszego klocka. I w zasadzie po raz pierwszy w historii, o czym warto wspomnieć, dołożono taki patent, że wszyscy mają swoje głosy i mówią po angielsku. Tylko że niestety po angielsku, bo...
No właśnie, dlaczego, dlaczego po angielsku?
Znaczy nie wiem, wydaje mi się...
Czemu nie po polsku?
Nie, <laughs> nie wiem, bo chyba Krystyna Janda nie chciała być Jokerem czy coś takiego.
Batman...
W D C Super Heroes, jak to zwykle w legutkach, chodzi się legutkami po mieście i się rozbija różne rzeczy. Wszystkie w zasadzie, które nie są a jakie tam, albo, albo srebrne, albo one srebrne i błyszczą, bo wtedy trzeba z nimi coś zrobić. Masz tych legutków strasznie dużo, czyli tych postaci strasznie dużo. Każda ma jakieś moce i się je swapuje, się je podmienia, żeby każda robiła to, co tam najbardziej lubi.
To jest ciągle to samo. Tam się nic nie zmienia oprócz bohaterów. Jakoś tak...
Mielu, muszę e, z, z, nagrać zbliżenie swojej twarzy na to, jak reaguję, na to jest ciągle to samo.
Hmm.
Na co drążysz temat? Wiadomo, że to jest to samo, gdyż jest na tym napisane Lego. To jest całkiem fajny tytuł, ja go bardzo lubię. A poza tym dzieci lubią rozwalać rzeczy. Rozwalanie rzeczy jest cool. Zobacz, mam tutaj biurko, można zrobić tak. Widziałeś, ile dorobiliśmy spektakl? <laughs> Ile damy tej grze? Hu, hu, zemsta klocka na ciebie spadnie, jak dasz za mało.
Znaczy jest tam Joker?
No.
Musi być. A Catwoman?
No, a Joker rzuca ciastkami.
O, no to osiem.
Amielu, a ty grałeś kiedyś w Tony Hawk'a?
Grałem.
Tararara, rekordy w Tony Hawk'a.
Grałem, nie, strasznie kiepski w to byłem.
Ej, dlaczego? Myślę, tak. Tara!
Nie, ja, ja nie potrafię tej deski opanować.
Dlaczego?
No nie wiem, no bo to sterowanie jest jakieś takie nie bardzo, ale
Pokaż palce. Może masz zgrabiałe...
ja potrzebuję grać na, na analogu.
Niedobrze to jest. Coś się stało. <laughs> Niedobrze ci się coś zrobiło. Chcesz chrupka albo coś?
<laughs> Poproszę.
Bo <clears throat> to jest na czarną godzinę, jakby wyszedł no, na przykład Guild Warsy albo coś takiego.
A czemu pytasz o Tony'ego Hawka?
Bo właśnie wyszedł. Właściwie wyszły Hawki. Wszystkie Hawki, jakie były... Wszystkie Hawki, jakie były do tej pory, wyszły teraz w jednym Hawku, który się nazywa H D Hawkiem.
Dobra?
H D Hawkiem. Tony Hawk H D. E, właściwie po pierwsze, pierwszy Tony Hawk, drugi Tony Hawk jest wrzucony w to jedno.
B.
I co ty na to? Ty, ty, ty lubisz takie możliwości w ogóle, że wychodzą stare gry i było na przykład Spy versus Spy.
B. Nie. Nie, nie lubię grać w Tony'ego Hawka, bo nie wiem, to sterowanie jest takie za trudne.
Bo był za trudny.
No wiem, to jest takie wstydliwe wyznanie.
I właśnie to mnie...
Nie, właściwie nie, jestem prosem w to, ale po prostu to, ta gra jest dla mnie za, za łatwa, dlatego gram w skate'a.
<laughs> Wiedziałem, że się tego doczekamy. Ale słuchaj, to w takim razie, żeby za bardzo o tej grze nie słodzić, jaką, jaką byś dał ocenę Tony Hawkowi?
Wiesz co, myślę, że szóstka może być trochę za mało, że wiesz jak to będzie. Wiesz jak ludzie zareagują.
Nie jestem mistrzem w łączeniu smaków. Eee,
Obawiam się, że fani nas mogą pożreć, ale myślę, że szóstka z kawałkiem.
A ile? Szóstka, sześć i cztery. Mielu mówi sześć i cztery. sześć i cztery mówi Mieru. W związku z tym następna gra będzie przy kawie. Następna gra będzie super tajna i nikt nie wiedział, że będziemy o niej dzisiaj mówić i my nie wiedzieliśmy do ostatniego momentu, także warto.
No to my tak trochę smucimy coś dzisiaj, nie? Te gry na sześć i tak dalej.
Dlaczego?
By się przydało, przydałoby się wybrać jakąś...
Powiedzmy o jakiejś dobrej. Następna gra jest jak moja kawa. Bardzo dobrze wygląda.
A jak smakuje?
O, całkiem dobrze smakuje, tylko muszę posłodzić. Spec Ops The Line. Grałeś w Spec Ops The Line? Czy będziesz prawdziwym polskim recenzentem i możesz recenzować wszystko?
Grałeś. Ja mogę recenzować wszystko, oczywiście, ale, ale grałem, bo byłem zainteresowany bardzo tą grą.
Wszystko zawsze. Oczywiście. To powiedz, bo ona mnie wciągła.
To jest taka strzelanka bardzo nudna, powiedziałbym.
Podoba mi się, że akcja toczy się w Dubaju, który jest taki bardzo ładny i nowoczesny i
Ale on tam jest zdewastowany, właśnie.
zniszczony. No ale to jest właśnie najfajniejsze, że
Bo ta gra jest o tym, że to się wszystko rozpiżdżyło. Jakby tam była taka opcja pod tytułem Free Spectator Mode, że można się przesunąć, to była super wielka frajda. A potem na, na to wszystko pakują się te ludki i ani nie ma czasu się za specjalnie porozglądać, no bo wiadomo, że szczelasz i się chowasz. To jest po pierwsze. Po drugie, to wszystko jest niewprawne i tak naprawdę bardzo wtóre. Tam nic nie ma nowatorskiego w tej grze. Tam jest zero nowych pomysłów. Więc wiesz co, mnie się kogo żal zrobiło? Tych ludzi, co te levele zaprojektowali. I tak się narobili, tak mówią, takie my to zrobimy piękne i tak dalej, i tak dalej. I taka przyszła grupa pierdaków, tak powiedziała, tak, o my zrobimy taką szczelankę do tego. Ale wy umiecie, żeby tych naszych leveli, żeby ich tak nie zbrukać, tej świętości. Tam tam, tak, my umiemy, my tu. I tam coś, i ta gra potem tak wyszła po prostu, że Jesus.
jest, jest jeszcze ta trzecia grupa, czyli ci, co chcieli bardzo zrobić poważny scenariusz.
A no tak, bo tam jest przecież...
Ona jest taka nadęta, ta gra.
Ta gra jest tak, tam jest to, to, to i te matki z dziećmi tam o, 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 wychowaj ją tak, jak ja bym ją wychowała.
Strasznie.
Tak. I koniec. No tak.
Tak.
Więc to prawda, ten trzeci element to też tak pasuje.
Ale, ale powiedzieliśmy, że będziemy mówili o dobrej, dobrej grze, więc, więc
Dobra gra to jest, nie, no to jest dobra gra, tylko niestety tak jak wiesz, to się często dzieje, że, że jeden element im wyszedł wybitnie i teraz by wszyscy chcieli, żeby cała reszta dojechała do tego poziomu, a, a tym razem niestety. Ty już nie, nie słodzisz jedenastej łyżeczki? Ile chcesz postawić Spec Opsom?
siedem i pół za ten Dubaj.
Za Dubaj zniszczony.
Tak jest.
Skoro tak, to ja proponuję, żebyśmy krakowskim targiem siedem i pół zrobili. Bardzo Ci dziękuję, Michał. Fakt, że pojawiłeś się w tym programie, był bardzo wnoszący dla niego. Poziom naszej merytoryczności po prostu osiągnął poziom wi- wieczornych wiadomości w telewizji w tym momencie. Miał to być prosty program rozrywkowy dla dzieci.
Dziękuję, dziękuję.
Gdzie Tadeusz, przynajmniej tak mi się wydaje, bo coś tam słyszę, że coś się kolibie na, na tym. Mam nadzieję, że przyjdziesz jeszcze niedługo. Może Tadeusz znowu podupadnie na zdrowie albo coś tam, czego mu nie życzę. Odpukać. Dobrze, że jest z nami Tadeusz, proszę uprzejmie. Wreszcie dotarł, bo będziemy teraz mówić o grach, które mają takie U I, że tak jest mnóstwo butonów, to wszystko się naraz tak...
Będziesz we wszystko grał naraz z pilotami i padziochem?
Tak, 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 tak.
I w tę grę, którą teraz będziemy recenzowali, też będziesz grał?
Guild Wars dwa.
Mam i nie gram. I teraz powiedz mi, dlaczego warto.
Rozumiem.
Bo naprawdę warto.
Proszę bardzo. <laughs> Proszę bardzo. Otóż jest to prawdopodobnie najlepsza gra tego i poprzedniego roku M M O tego typu na świecie.
Na świecie. W historii.
Na świecie, w historii.
W historii Warcrafta też?
Bardzo dorosła gra, bo, bo Warcraft robi się dla dzieci, tam się będzie zbierało Pokemony i grało misiami. Natomiast Guild Wars Jest grą, która pociągnęła wątek P V P, bardzo dobrej kustomizacji postaci. Dam Ci zaraz na to parę przykładów. Teraz gra się World versus World versus World, więc grasz takiego wielkiego R T S-a między serwerami właściwie na takim wielkim terenie, gdzie się objectivesy robi.
Nic za to nie płacisz.
I nic za to nie płacisz, jak raz kupisz.
Znaczy oprócz tego, że raz.
To wszystko jest tak, że możesz dopasować każdą klasę do takiego swojego ulubionego stylu gry, dla, która ta klasa przewiduje, a tam jest naprawdę dużo możliwości. P V P jest przemocne w tym. P V E jest super proste, dlatego że w zasadzie za wszystko dostaje się experience'a. Za zwiedzanie, są dynamiczne eventy, które się cały czas gdzieś tam toczą, się zaczynają. Tego jest naprawdę bardzo dużo.
Spojrzałeś na kwiatek, sto experience.
Tak, oni, oni wpompowali w to bardzo dużo kontentu i bardzo dużo fajnego silnika, takiego, który odpowiada też za P V P właśnie. A, i wiesz, co jest jeszcze bardzo fajne? Bo oni jeszcze to przyspieszyli. Bo jest taki motyw, że ci dole, do, dociąga ci level. Znaczy, jak na przykład idź, w, e, idziesz na P V P i wejdziesz tam na pierwszym levelu, na Battlegroundy, to od razu ci robi osiemdziesiąt, osiemdziesiąty ci robi, tylko że masz słabe statystyki, bo masz słaby sprzęt.
A to ci od razu ustawia, jakbyś miał dziesiąty, powiedzmy, osiemdziesiąty. Czymś to...
A, i jeszcze co najważniejsze, ja nie powiedziałem, ale powiem w jednym zdaniu, że nie ma tradycyjnego podziału na healera, tanka i, a, i D P S a. Tak jak było, każdy może wszystko.
Bo każdy może coś tam.
Ktoś w jakiejś e, e, recenzji, nie będę tego ukrywał, czy w jakimś filmiku amerykańskim powiedział, że, że Guild Wars jest jak, jak meteoryt, który rozpiżdża wszystkie dinozaury, które stały w M M O na, na rynku, ale Guild Warsy naprawdę mają szansę rozpiżdżyć to, co się dzieje i, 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 i fajnie, bo to odzyskałem wiarę, że można zrobić jakąś grę z pomysłem, no, i ją wypełnić tak uczciwie kontentem.
Kolego? Brzmi fantastycznie, na pewno w to nie zagram.
To ja myślę, wiesz co, Tadeusz, że powinniśmy dać z dziewięć.
No wiesz co, jak cię słucham, to rzeczywiście to brzmi jak dziewięć.
Naprawdę, zobacz sobie, poczytaj sobie, jakie co tam się dzieje.
To, to, to jest gra, która brzmi na dziewięć.
To jest tak dla, dla dużych chłopców. E, I to by było właściwie tyle na ten odcinek. Cieszę się, że Tadeusz sam dochodzisz jeszcze w tym wieku i doszedłeś do nas i że dostaniesz, e, bo myślałem właśnie,
Nie było łatwo. Dajemy dziewięć, bo ja nie mam ósemki. O!
bo ty nie masz zęba.
No.
Prawie zapomniałem. To prawda, nie możemy dać ósemki, musimy dać dziewięć. A masz dziewiątkę? Nie pozostaje nic innego, jak zaprosić na następne Review Territory, gdzie będzie też Tadeusz, miejmy nadzieję przez cały czas i będzie to zupełnie nowe Review Territory. Jeszcze nikt czegoś takiego nie widział, nikt czegoś takiego nie, nie wyemitował, dlatego że to jest tak rewelacyjne, a nie dlatego, że jest tak słabe. Zresztą sami...